Nieśmiertelniki też. Nie to. O, świetnie, świetnie. No. Okej, no to widocznie trzeba się rozpędzić czy coś. O, Jesus. Aha. No dobra, nie, no ja tego nie rozumiem, naprawdę. A. Nie można tu nigdzie wlecieć, czy to... Tam można wlecieć. Uj. Też nic. Nie wiem. Nie wiem, co ja źle robię. O Boże. Zacznę przyciskać inne przyciski. Co to było? Co to jest? Prawy przycisk myszy, tak? Czy V to jest prawy przycisk myszy? Jesus! Gro! Gra mnie wprowadza w błąd! No. Idź tam, idź tam, idź tam. Świetnie, teraz będziemy musieli się wrócić. Bo gra postanowiła, że będzie dla mnie niemiła. Świetnie. Świetnie.
Dobra, to było denerwujące. To nie jest fajne takie coś. Każą mi inny przycisk przyciskać niż powinien być. Tylko teraz ja nie wiem, jak ja się wydostanę stąd. Wiem, że tam był jeszcze, ale w tym poprzednim miejscu. Ten pojaździk jest fajny, tylko gra mnie denerwuje. Jakim cudem to nie działa na prawy przycisk?
To chyba tu.
No fajnie, tylko gdzie to był powrót? No tu zebrałam. Ojej. Tam jeszcze coś. O, tam było to. Może się uda tam dostać. Tak, wiem, wiem. Au, au, au. Dobra, okej. Okay. Jesus. Dobra. I jeszcze tam.
Pozyskano.
No. Nareszcie. Dobra. Stąd już wszystkie, nie? Tak mi się wydaje. Ups. Zaczęłam się palić. Okej, teraz to już nie wiem gdzie. Kurczę. Teraz jeszcze raz chyba tam. No, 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 nie, nie rób mi tego, no. Fajny pojeździk, ale... I zdecydowanie fajniej się nim kieruje.
Ale jest nieco upierdliwy z tymi swoimi <laughs> skokami dziwnymi. Okej, dobra. Tu. Teraz tam. I teraz tam. Zdaje się. Okej. I teraz tu. O, teraz tu. To chyba będzie ostatnie miejsce. A przynajmniej mam taką nadzieję. O, no. Bziukaj se, bziukaj, tylko wiesz, skutecznie. No. Ale jest niewygodnie.
To załatwia sprawę. Cele misji zrealizowane.
Świetnie. Aha. No to wyjdź. O Boże. I co, teraz będziemy mieli taki pojeździk, tak? <laughs> O, Jesus. <laughs> Nie, ale to jest nienormalne. Gra mi pokazuje inny klawisz niż ja muszę wcisnąć. Bosko. Co teraz będziemy robić? Za krótka ta misja była. Nie, zapisz. Dziennik. O, wow. Nowe misje się pokazały. Świetnie. Ale tu mamy zaginionego agenta jakiegoś. Wejdź do bazy zaćmienia na planecie Lorek i uratuj agenta Cerberusa. To może być ciekawe. Planeta Lorak, mgławica Omega. No dobra. A, tu nie mam przekaźnika. Nie. Potrzebuję przekaźnik. Tu.
Została nam połowa paliwa.
O, stacja paliw od razu. Nakarmimy Normandię. A sondy. A dobra, niech będzie. Okej, gdzie... Mgławica Omega to miała być, tak? Planeta Lorek chyba. O, tam zdaje się. Tu. No, nie, no proszę cię. O Jesus! <laughs> Wejdź w ten układ. No. Co my tu mamy? Słoneczko mamy. Mamy niezbadany ten... Ojej! To ja muszę teraz badać, żeby, kurde, wiedzieć, gdzie ja mam znaleźć tego agenta Cerberusa. No dobra. To...
Wykrywam anomalię.
O! To jest Lorek. Dobra. Akurat trafiłam. Spocznij skan.
655321. Stan operatora systemu.
Wyrzucam sondę. Znalazłam coś.
No to ty. Okej. To ląduj. To ten agent nie będzie żył już? Fajnie. To znaczy nie, nie fajnie. Boże. <laughs> Wolę ratować żywych ludzi. No dobra, to jeszcze raz Jack, bo nie mieliśmy szansy jej wykorzystać. No i Garrusa. Bo go lubię. Wszystko zostaje to samo. O, jaka ładna planeta. Cicho tutaj. Ale jak ładnie.
Okej, zrobimy zapis. I idziemy. Powoli. O, tu jest woda. Rzeka jakaś. Ale ładnie. O, Okej.
Pocisk obalający gotowy!
<laughs> Jack, wykorzystaj coś swojego. Co to jest? Fala uderzeniowa.
Tak jest.
Zabiję was wszystkich!
Mam cię!
Wow!
Straciłam kontakt!
Fajne! O! Tu jest jakaś Asari. No dobra, to ty dostaniesz to. Auć!
Cel się zakrycie!
No proszę!